Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Grzegorzyk Mateusz i prowadzę bloga podróżniczego my na szlaku kropka p l. W dzisiejszym odcinku Górskich Szlaków pod Lupą omówimy sobie trasę nad Zielony Staw Kieżmarski, czyli taką piękną trasę w Tatrach Słowackich. Wiele osób w ostatnim czasie pytało, czy zrobimy taką analizę. Na naszym blogu znajduje się już szczegółowy opis tej trasy. W opisie pod tym filmem zamieszczam link do naszego bloga, więc można sobie od razu sprawdzić, jak to wygląda. A dzisiaj zajmie-, zajmiemy się tutaj w naszym programie taką szczegółową analizą. Zaczynamy. Wyznaczmy sobie trasę, czyli parkowisko Biela Woda to nasz punkt docelowy i wystartujmy z Zakopanego. Czy tak jak najwięcej osób jedzie. Zobaczcie, wychodzi nam czterdzieści osiem kilometrów, pięćdziesiąt trzy minuty. Jeśli nie mamy swojego samochodu, na miejsce możemy dojechać także autobusem, który kursuje z Zakopanego. Jest taka specjalna strona c p kropka s k, też w opisie pod tym filmem zamieszczę do niej link, na której możemy sprawdzić sobie rozkład jazdy na parking z Zakopanego. Czyli wchodzimy na stronę c p kropka s k i wpisujemy Zakopane, tutaj Wysokie Tatry, mm, Biała Woda, można sobie to przepisać teraz i wybieramy dzień. Dajmy na to, wybierzmy dwudziestego pierwszego sierpnia, czyli jutro. Godzina najwcześniejsza, jaką się da. Przyjmijmy godzina czwarta i wyznaczamy trasę. Zobaczcie, jak wygląda. Pierwszy kurs z Zakopanego jest o godzinie szóstej trzydzieści dwa. Jedzie godzinę i sześć minut i startuje z Zakopanego dworzec autobusowy. Można sobie zobaczyć, jak wygląda szczegółowo przebieg tej trasy. Tutaj mamy nawet Chochołów, punkt startowy i według tej strony koleje małopolskie obsługują tę trasę. Czyli Zakopane dworzec, przez Poronin, Bukowinę Tatrzańską, Jurgów, Tatrzańską Jaworzynę, Zdziar i Wysokie Tatry. I ten autobus jedzie aż do Starego Smokowca. Czyli jeśli planujemy jakieś wycieczki po Tatrach Słowackich, to też można skorzystać sobie, na przykład rozpocząć po polskiej stronie, a zejść na stronę słowacką. Stary Smokowiec mamy tutaj. Tutaj mamy Stary Smokowiec pod Sławkowskim Szczytem między innymi. Dojeżdża w to miejsce.
No i też jak na przykład mieszkamy w Bukowinie Tatrzańskiej, też możemy sobie dotrzeć. Na przykład Łysa Polana, gdzie mamy Nadmorskie Oko, odejście Łysa Polana, Tatrzańska Jaworzyna. Tutaj zobaczcie jeszcze mamy przewoźnika S A D Poprad A S. On startuje z Tatrzańskiej Jaworzyny, czyli dokładnie z tego miejsca, gdzie jest odbicie na parking nad Morskim Okiem, tu przy granicy polsko-słowackiej. Tutaj. Zobaczcie, z tego miejsca startuje i dojeżdża aż do Popradu. A ta trasa autobusu z Zakopanego, tutaj właśnie Zakopane, Poronin, Bukowina, Jurgów i tutaj Podspady i kierunek tutaj Zdziar, Tatrzańska Kotlina i parkowisko Biela Woda, czyli nasz punkt docelowy. Jeśli przyjeżdżamy sobie własnym samochodem, to wtedy parkujemy tutaj i płacimy piętnaście euro za cały dzień. I płacimy albo skanując telefonem kod Q R, tam płacimy kartą online. Internet jest bardzo dobry, więc nie ma problemu z zasięgiem, albo płacimy w parkomacie. Jeszcze kilka lat temu było tak, że ktoś pobierał opłatę na miejscu. Niedawno byliśmy, to można było tylko skanować kod Q R, a teraz od niedawna jest tak, że płacimy też w parkomacie, czyli albo parkomat, albo kod Q R. I też ważne, jeśli jedziecie tutaj w okresie wakacyjnym czy w weekendy, to już czasem od godziny szóstej parking jest zapełniony, więc najlepiej być godzina piąta, nawet czwarta. My startowaliśmy chwilę po czwartej. Ostatnio widziałem nawet takie zdjęcie w internecie, że jak parking mamy tutaj, zobaczcie, to jeszcze jest z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i to widać parkingowego jeszcze, to na tym parkingu zmieści się kilkadziesiąt samochodów, kilkaset, no trochę tutaj, może raczej kilkadziesiąt. Trochę tego miejsca jest, ale bardzo szybko się zapełnia. I ludzie stali sobie tutaj wzdłuż drogi. Teraz trochę wygląda to inaczej, bo przyszła remont, ale ludzie stali tutaj i mieli pozakładane blokady na koła, no bo tutaj parkingu nie ma, ruch jest duży i parkujemy tylko tutaj na tym wyznaczonym parkingu. Także najlepiej być wcześnie rano, godzina czwarta najlepiej i już sobie idziemy tym szlakiem. Mamy mapę, tabliczki, oznaczenia, więc wiadomo gdzie iść. Idziemy, jest tylko jedna możliwość, kierujemy się za szlakiem żółtym. Zobaczcie na mapę. To jest mapa wydawnictwa Kompas akurat, z której korzystamy, a druga jest mapy C Z do wyznaczania tras. Jest oznaczony parking przy wiacie i kierujemy się tutaj za szlakiem żółtym aż do samego schroniska, do chaty nad Zielonym Stawem. Wyznaczymy sobie teraz przebieg tej trasy. Rozpoczynamy tutaj, Biała Woda i ostatni punkt, chata nad Zielonym Stawem. Zobaczcie, szlak żółty, siedem i siedem kilometra w jedną stronę, trzy godziny marszu i profil wysokościowy sześćset trzydzieści cztery metry. Ta trasa wygląda tak, że przez pierwszy krótki odcinek, tak kilometr, idziemy w miarę po prostym, a potem ta droga cały czas e, idzie delikatnie pod górę. Nie jest to jakieś wielkie podejście, ale sukcesywnie wznosi się pod górę. Widzieliśmy, że ludzie tam jeżdżą na rowerach, więc też nie, nie ma tam jakiegoś większego podejścia. Cały czas idziemy wznosząc się na trasie pod górę. Dawniej można było dotrzeć na miejsce z psem, aktualnie nie można. Jest regulamin Tanapu, czyli Tatrzańskiego Parku Narodowego po słowackiej stronie. Tam mamy listę całą tych tras, gdzie nie można wchodzić z psem. Teraz aktualnie chyba można dojść gdzieś mniej więcej tutaj tylko. To jest rozejście Salwiowy Premen do tu, gdzie jest źródło, gdzie odchodzi szlak niebieski do Doliny Białych Stawów i tam już dalej nad Zielony Staw Kieżmarski iść nie można. W sezonie na tym szlaku jest bardzo dużo ludzi. W ogóle Zielony Staw Kieżmarski w ostatnim czasie stał się taką alternatywą dla Morskiego Oka i bardzo dużo osób tam przyjeżdża. Zobaczmy sobie na zdjęcia. O, tutaj nawet uchwyciliśmy rowerzystę, jak jedzie do góry. I przez jakiś czas kiedyś ten szlak był też zamknięty, bo oni remontowali tą szeroką drogę. Tutaj mamy taki szeroki trakt, gdzie jest bardzo dużo takich kamyczków. Jak się schodzi, trzeba uważać, bo yy, można się przewrócić, bo te kamyczki są bardzo luźne. I taka szeroka droga prowadzi nas aż na samą górę. Bardzo można dużo spotkać tutaj rodzin z dziećmi. Szlak nie jest trudny, nie jest wymagający technicznie, ale tych siedem kilometrów w jedną stronę jest do zrobienia. No i zobaczcie, tak właśnie wygląda Zielony Staw Kieżmarski. Krajobrazy przepiękne. Można sobie podejść do samej wody i też z, z nad Zielonego Stawu Kieżmarskiego odchodzą szlaki w różnych kierunkach. Zaraz też o nich powiem. Zobaczcie, nawet w zimie można tutaj dotrzeć. I to jest jedna z takich ciekawszych tras w zimie, bo to wszystko pięknie wygląda, ale też pamiętajmy, że w zimie koniecznie raczki i też do pomocy kijki, raczki, dlatego że ta trasa jest bardzo mocno wyślizgana, więc lepiej mieć coś na buty. No zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. Ostatni odcinek trasy to właśnie przejście po takim mostku przy stawie. No i tutaj też bardzo taki ten zielony staw jest yy, bardzo fotogeniczny do zdjęć. Już tutaj godzina dziewiąta jest i widzicie już coraz więcej osób na trasie, a potem jak wracaliśmy z powrotem do parkingu, to ludzi już było bardzo dużo. Ujęcie z czerwonego szlaku z Tatrzańskiej Magistrali. Powiem jeszcze Wam o tych szlakach dojściowych tutaj. Można zrobić sobie bardzo fajną pętlę. Zobaczcie, czyli tutaj ten szlak nie ma trudności technicznych, idziemy cały czas do góry. Spokojnie można wybrać się tam z dziećmi, jeśli będą miały siłę, żeby przejść ten odcinek, a jeśli nie, to zawsze można wrócić, ale naprawdę warto się tam dostać, bo nie ma jakichś większych trudności, tylko spokojny spacer pod górę. Jeśli idziemy nad Morskie Oko, no to w sumie też musimy iść cały czas pod górę, tylko idziemy asfaltem. Tutaj mamy te kamyczki na drodze. Okay, zobaczcie, taka fajna pętla. Też zamieszczę opis tej trasy w, link, w opisie pod tym filmem, będzie link do naszego bloga. Tylko tutaj, tu gdzie mamy rozejście przy tym źródle, to skręcamy na niebieski szlak. I idziemy nad Wielkie Białe Pleso, Wielki Biały Staw, czyli do Doliny Białych Stawów. I tutaj można jeszcze przedłużyć wycieczkę i dojść sobie na Kopskie Sedlo, tysiąc siedemset pięćdziesiąt metrów nad poziom morza. Bardzo polecamy, żeby tam dotrzeć. I zobaczcie, tam dochodzimy, potem wracamy na dół Nad Biały Staw i czerwonym szlakiem magistralą tatrzańską. Idziemy czerwonym szlakiem do schroniska, no i później wracamy już tym żółtym szlakiem. To jest taki dłuższy wariant, bo zobaczcie, trasa ma aż dziewiętnaście kilometrów, osiemset osiemdziesiąt jeden metrów w pionie i czas przejścia siedem godzin trzydzieści cztery minuty według mapy. Tylko że te ostatnie kilometry, te siedem kilometrów, to jest właśnie ten żółty szlak, gdzie już możemy iść powoli w kierunku parkingu. Jeśli masz więcej czasu, czy wiesz, że przejdziesz ten szlak, bo te kilometry jednak robią swoje, to polecamy, żeby dojść nad ten właśnie biały staw. Z zielonego stawu można iść, iść jeszcze na Jagnięcy Szczyt. To już jest bardziej wymagająca wędrówka. My kilka lat temu przeszliśmy tą trasę. Też jest bardzo widokowa, bardzo piękna. Polecamy, żeby tam się wybrać. Albo można też iść w kierunku Wielkiej Świstówki czerwonym szlakiem. Ale jeszcze mamy jedną opcję, żeby dotrzeć nad Zielony Staw. Startujemy z Tatrzańskiej Łomnicy, wjeżdżamy kolejką na Skalnate Pleso. Tutaj jest tuż pod Łomnicą. Kiedyś też mieliśmy z tego filmik i opis na blogu. I idziemy sobie tym czerwonym szlakiem pięć kilometrów i prawie cały czas po dojściu do Świstówki już mamy zejście na dół. Do Świstówki idziemy tak delikatnie pod górę, a potem schodzimy już w dół i potem możemy wrócić sobie na parking. Tutaj najlepiej mieć dwa samochody, jeden zostawić nad tutaj przy zielonym stawie na parkingu, a tutaj drugi w Tatrzańskiej Łomnicy, ewentualnie skorzystać z tego autobusu, o którym mówiłem na samym początku. I to już koniec w dzisiejszym odcinku. Warto się wybrać nad Zielony Staw Kieżmarski. Przepiękne widoki, trasa nietrudna, ale jednak trochę długa, siedem kilometrów w jedną stronę. O tym warto pamiętać. Na początku mamy parking, wybieramy się na start po godzinie czwartej do godziny szóstej najlepiej, zwłaszcza w weekendy i w jakieś święta czy wakacje, i ruszamy na żółty szlak w kierunku Zielonego Stawu Kieżmarskiego. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zostaw łapkę w górę, może w komentarzu podzielisz się swoimi doświadczeniami z tego szlaku i oczywiście pamiętaj o zasubskrybowaniu tego kanału, to pomoże nam się rozwijać i docierać do kolejnych osób z naszymi filmami i przewodnikami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć i pamiętaj oczywiście o tych linkach do naszego bloga z opisem w opisie pod tym filmem. Hej!